Dzień dobry, mamy godzinę siódmą. I ostatnio mówiłem, że na razie zawieszam swoją aktywność na zewnątrz, czyli bieganie czy bieganie na boisku. Ale na stronie gov kropka p l wyczytałem, że pojedyncze aktywności fizyczne, jeżeli uprawiamy je w pojedynkę, to są ok, więc postanowiłem do tego wrócić. I lecę pobiegać. No i nie jest przyjemnie dzisiaj, ale jest takie powiedzenie, że nie chciało mi się, więc zrobiłem. Lecę. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać, bo jest dzisiaj dość wietrznie. Dodatkowo e, z tamtej strony idzie wielka chmura, więc chyba skrócę dzisiaj swój bieg, żeby mnie nie zlał deszcz. No i brzydka pogoda przegoniła mnie z biegania, ale zrobiłem fajny trening na schodach. Właściwie wszystko to, o czym teraz powiem, to nagrywałem już podczas biegu. Chciałem urozmaicić trochę e, to otoczenie takiej pogadanki, żeby e, z tego vloga nie zrobiły się pamiętniki z jakiejś tam izolacji, ale okazało się, że niestety zabrakło mi miejsca na telefonie i połowa materiału się nie zapisała, więc szkoda. Ale nic straconego, zaraz wam wszystko opowiem, wszystkiego się dowiecie, o czym będziemy gadać. Chciałbym wam opisać, jak wygląda współpraca z firmą Stoprocent, która kilka rzeczy nam dostarczyła, kilka rzeczy e, po prostu od niej kupiliśmy. Firma Stoprocent jest bardzo znana w Szczecinie, ale wiadomo, że nie każdy musi ją znać, dlatego e, szybko wam przeczytam, co piszą o sobie na stronie. Stoprocent to pierwsza polska bezkompromisowa marka odzieżowa budowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, dedykowana kulturze hip-hop, a także sportom ekse-, ekstremalnym. Nawet nasz klub jest wymieniony wśród partnerów, z którymi współpracowali. W znakomitej większości są tutaj osoby, które są związane z hip-hopem. Z takich produktów, które były szyte specjalnie pod nas, e, to są dwa komplety strojów meczowych oraz spodenki. I pierwszy komplet strojów meczowych został uszyty, jeżeli dobrze pamiętam, w dwa tysiące trzynastym roku. Był szyty razem ze spodenkami. Wygląda on tak. I tak prezentuje się ten pierwszy komplet strojów meczowych tuż po wyprodukowaniu w sesji pod, e, siedzibą Stopro. Rok temu Stopro uszyło nam też drugi komplet strojów. A tutaj moje zdjęcie w tym najnowszym stroju, w którym gramy obecnie. Po naszych doświadczeniach z pierwszym kompletem meczowym, wybór firmy, która uszyje nam drugi komplet, był bardzo prosty. W ramach współpracy zakupiliśmy jeszcze u nich bluzy, taką jak mam, e, na sobie, i na te bluzy został nałożony nadruk.
Oraz tank topy, w których często widzicie na filmiku, że ćwiczę. No i pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja tak zachwalam tą firmę. Pewnie dlatego, że o, ze Szczecina i tak dalej. No to też po części. Każdy produkt, który dostaliśmy od Stopro, jest naprawdę super jakości. Pierwszy komplet meczowy służył nam przez sześć lat, jeżeli się nie mylę. Drugi myślę, że spokojnie sześć lat wytrzyma, jak nie więcej, bo e, wprowadziliśmy tam masę e, ulepszeń. Tank top, który mamy do treningów, jest po prostu kosmosem, jakość jest nieziemska i nie wiem, czy do końca życia uda mi się go zajechać. Drugim ważnym elementem jest dla nas projekt, czyli samo wykonanie graficzne jest zawsze kozackie. Zawsze grafika nas zadowala. W pierwszej koszulce meczowej, jak widzieliście, były to takie zacienione, charakterystyczne elementy miasta. W drugim, w drugim komplecie już bardziej nowoczesne, moro. Zawsze firma Stoprocent podsyła nam tak zwane sample do zaakceptowania. Widać tam każdy szew, jak przechodzi. My możemy zgłaszać swoje poprawki, że ten szew powinien być tu albo tu. E, tutaj powinno być bardziej dopasowane, rękawek powinien być bardziej dopasowany do bicepsa, czy koszulka powinna być bardziej wytaliowana. I serio, takie uwagi zgłaszaliśmy, dzięki temu mamy naprawdę zadowalający nas produkt. Jeszcze jednym ulepszeniem w stosunku do pierwszego kompletu było to, że był on wykonany z materiału trochę za bardzo rozciągliwego. To również zmieniliśmy. Ten obecny materiał mniej się rozciąga, także przeciwnik nie złapie nas już tak łatwo za koszulkę podczas jakiejś tam nieudanej szarży czy czegoś takiego.
Idealnie widać to, o czym mówiłem.
Podsyłanie próbek koszulek i to wszystko przekłada się na to, że mamy kontrolę nad swoim zamówieniem. Jesteśmy spokojni o wynik końcowy, bo po prostu wiemy, jaki on będzie.
Tutaj w ramach ciekawostki jeszcze Wam pokażę te najstarsze stroje Kaskady. I to były stroje firmy O B Sport czy O B Sport, coś takiego.
I wciąż jeszcze siedzę nad planem treningowym, nie udało mi się go skończyć. Dość powoli mi to idzie, ale nie mam w tym za dużo wprawy i też trochę trzeba poczytać przy tworzeniu czegoś takiego. Na razie te poranne treningi, które robię, dobieram w taki sposób, żeby sprawiały mi przyjemność i po prostu, żeby się poruszać, żeby yy, nie spaść z tej formy, która była przed yy, tą izolacją. Bardzo Wam dziękuję, że ten weekend spędziliście ze mną. W tym tygodniu dużo dobrego się stało, także trzymajcie się w zdrowiu i widzimy się na boisku. Cześć!